Ktoś z was oświadczył się, a druga osoba odmówiła? Co wydarzyło się później w waszym życiu? Mój kumpel Tomek był ze swoją dziewczyną Magdą przez kilka lat. Wydawało się, że wszystko między nimi układa się świetnie, więc postanowił się jej oświadczyć. Nie miał jednak pojęcia, że Magda planowała zrobić to samo. To ona chciała się mu oświadczyć. Tomek wyprzedził ją z pierścionkiem. Zaskoczona Magda wpadła w panikę. Miała już kupiony własny pierścionek i dokładnie zaplanowaną swoją wersję zaręczyn. Sparaliżowana sytuacją w przypływie emocji odpowiedziała nie. Przez następne dni całkowicie się wycofała. Nie odbierała telefonów, nie odpisywała na wiadomości. Tomek był załamany. W akcie desperacji wydał wszystkie oszczędności na bilet do Azji i ruszył w podróż. Miała trwać 3 miesiące, ale przerodziła się w roczną wyprawę dookoła świata. Po roku napisał do mnie, że wraca do Polski. Magda, która przez ten czas przechodziła emocjonalną huśtawkę, postanowiła spotkać się z nim na lotnisku, z pierścionkiem. Chciała w końcu powiedzieć tak, ale wtedy wszystko się wywróciło do góry nogami. W Laosie Tomek poznał Anię, Polkę podróżującą samotnie po Azji. Zakochali się w sobie niemal od razu i po kilku miesiącach wzięli ślub na plaży w Tajlandii. Teraz, 5 lat później, mieszkają w Gdyni, są szczęśliwym małżeństwem i właśnie urodził im się synek. A Magda, mimo że poukładała sobie życie zawodowe, wciąż, przynajmniej według tego, co mówi, nie potrafi do końca wybaczyć sobie tamtej jednej decyzji. Ich drogi rozeszły się na zawsze, ale wspomnienia zostały.